Po raz 12 trzecie Liceum Ogólnokształcące w Łomży przygotowało Giełdę pomysłów na życie, na której uczniowie łomżyńskich szkół średnich mogli zapoznać się z ofertą kształcenia kilkudziesięciu wyższych uczelni z całej Polski. Tradycja tych spotkań już na stałe zapisała się w kalendarzu szkolnym, wyjaśnia dyrektor trzeciego liceum w Łomży Grażyna Chodnicka.
3 lata mija szybko. Po tych 3 latach jest to liceum ogólnokształcące jest kolejnym etapem w życiu młodego człowieka i po tym etapie musi coś wybrać. Musi wybrać uczelnię i musi pojechać zobaczyć tę uczelnię. Gdybyśmy zechcieli wyjeżdżać do tych uczelni, tak jak one nam proponują, drzwi otwarte u siebie, to jest 30, tak jak dzisiaj 33 uczelnie, 30 parę wyjazdów, koszt ogromny. Poza tym są to odległe tereny, bo i Toruń, i Białystok, i Warszawa, i Gdańsk, a zatem jest gdzie pojeździć. Wobec tego postanowiliśmy tę uczelnię zaprosić do siebie. Pani Sławomira Głasek już 12 lat temu po raz pierwszy zorganizowała tę giełdę. Była to giełda, w której brały tylko uczelnie łomżyńskie udział. W tej chwili, jak widzimy, rozrosło się to. Oznacza to, że mamy takie zapotrzebowanie, taką potrzebę młodzieży, taką potrzebę środowiska, żeby pokazywać im uczelnie, żeby mogły się spotkać z uczelniami, żeby mogły porozmawiać z przedstawicielami uczelni, ze studentami tych uczelni i żeby mogli zdecydować już.
Na początku każda z uczelni próbowała zaciekawić uczniów swoją ofertą podczas kilkuminutowej prezentacji. Sala gimnastyczna była wypełniona po brzegi stoiskami, na których goście mogli również przybliżyć swoją ofertę w indywidualnych rozmowach z przyszłymi maturzystami. Od pierwszej edycji na Giełdzie Pomysłów prezentuje się Uczelnia Jańskiego z Łomży.
Nasza uczelnia przede wszystkim stara się kształcić ludzi, którzy w praktyce mogą wykorzystać teorię zdobytą podczas studiów siódmego roku. Nasza uczelnia wciąż się rozwija, wciąż wzbogaca swoją ofertę kształcenia. Od tego czasu kształcimy na czterech kierunkach: na zarządzaniu, na pedagogice, na turystyce i rekreacji, na socjologii. Pragnę zaznaczyć, iż kierunek turystyka i rekreacja jest dość świeżym kierunkiem w naszej uczelni, natomiast cieszy się dużym powodzeniem, dużym zainteresowaniem. Bardzo serdecznie zapraszamy do zapoznania się z ofertą naszych studiów. Zachęcamy również do zapoznania się z ofertą studiów podyplomowych. Mamy dość bogatą ofertę, bowiem ponad 20 różnych studiów podyplomowych. Zachęcamy również do zapoznania się z nowymi szkoleniami i kursami, które proponuje nasza uczelnia. Pozwolę sobie tutaj wskazać na tylko dwa. Jest to m.in. kurs na pilota wycieczek bądź też kurs na agenta celnego. Żeby zdobyć szczegółowe informacje, zapraszam na stronę internetową uczelni www.łomża.
Gdański.edu.pl.
Z Ostrołęki przyjechał ze swoją ofertą m.in. Zespół Kolegiów Nauczycielskich. Misja szkoły opiera się na przekonaniu, że wykształcenie jest podstawową wartością człowieka. Programy i treści nauczania są zgodne z wytycznymi renomowanych uczelni, które sprawują opiekę naukowo-dydaktyczną nad kolegium. Dzięki temu absolwenci bez przeszkód mogą kontynuować studia w uczelniach patronackich.
Zespół Kolegiów Nauczycielskich w Ostrołęce istnieje już 20 lat. Naszych absolwentów można spotkać w szkołach regionu ostrołęckiego oraz regionów sąsiednich, chociażby regionu łomżyńskiego. Nasza placówka kształci nauczycieli różnych specjalności. Szczegóły można znaleźć w naszej ulotce reklamowej. Natomiast chciałem Państwu powiedzieć najistotniejszą informację, że nasi absolwenci otrzymują dwa dyplomy. Pierwszy to jest dyplom kolegialny, a drugi dyplom to jest dyplom licencjata Uniwersytetu Warszawskiego, dotyczy to specjalności językowych, albo Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. Czyli ukończenie nauki w naszym kolegium jest równoznaczne z ukończeniem nauki pierwszego stopnia studiów wyższych. Przygotowanie pedagogiczne to jest nasze główne zadanie, ale oprócz przygotowania pedagogicznego oferujemy kwalifikacje czy też przygotowanie zbliżone, na przykład tłumaczenia, mówię o języku angielskim. Kwalifikacje, jakie uzyskują nasi absolwenci, to uprawnienia do nauczania języków obcych w szkołach każdego typu, czyli szkoły podstawowe, gimnazja i ponadgimnazjalne. I jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Nauka w naszym kolegium jest bezpłatna. Jesteśmy placówką państwową, czyli nauka jest bezpłatna.
Duże zaciekawienie licealistów wzbudzało także stoisko Wyższej Szkoły Agrobiznesu w Łomży. Szkoła zaprezentowała robota od podstaw stworzonego przez studentów. Misją Wyższej Szkoły Agrobiznesu jest profesjonalne kształcenie wysoko wykwalifikowanych kadr zgodnie z potrzebami rozwijającej się gospodarki naszego regionu.
Szkoła prezentuje się tutaj na targach od 16 lat i od kiedy targi zaczęły się tutaj rozwijać. Ja myślę, że tutaj należałoby zacząć od tego, że na naszej uczelni istnieje już 4 lata ponadgimnazjalna szkoła akademicka i w tym roku właśnie pierwszy raz będziemy robili nowy nabór do tej szkoły, do klas policyjnych, ponieważ w ubiegłym roku otrzymaliśmy akredytację na kierunek bezpieczeństwo wewnętrzne na naszej uczelni. Bardzo dużą popularnością cieszy się budownictwo. No nie powiem tutaj, że rolnictwo, ponieważ my zaczynaliśmy od rolnictwa i jest to taki nasz sztandarowy kierunek, ale też dużą popularnością też cieszy się towaroznawstwo, ponieważ jest to szeroka gama pracy później.
Uczniowie trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Łomży chętnie uczestniczą w giełdzie pomysłów.
Trzecie Liceum Ogólnokształcące już po raz 12 organizuje Giełdę Pomysłów na Życie.
Moim zdaniem jest to bardzo dobry sposób do zaprezentowania się wielu uczelni. Uczniowie naszej szkoły i nie tylko, uczniowie ze wszystkich szkół łomżyńskich mogą zapoznać się z ofertą danej szkoły. Myślę, że to jest to bardzo dobra możliwość przybliżenia sobie wymarzonych studiów, zdobycia odpowiednich informacji na danej uczelni. W tamtym roku również uczestniczyłem w Giełdzie Pomysłów na Życie. Wyglądało to troszeczkę inaczej, bo nie miałem jeszcze konkretnych planów. W tym roku będę skupiał się już na danych uczelniach, które naprawdę mnie interesują.
Dzisiaj w naszej szkole odbywa się 12. Giełda Pomysłów na Życie. Przyjeżdżają tu uczelnie z całej Polski. Mamy możliwość dowiedzenia się czegoś więcej o wybranej uczelni. Możemy porozmawiać ze studentami o tym, jak wyglądają zajęcia, jakie są kryteria przyjęć do szkół. Są zorganizowane stoiska, na których możemy zabrać pewne ulotki, zapoznać się z nimi w domu. Są organizowane również zajęcia, wykłady, na których dani studenci będą przybliżać nam oferty swoich szkół. No i to na pewno pomoże nam w decyzji o wyborze uczelni.
Dla wszystkich licealistów, którzy jeszcze nie wiedzą, co chcą w życiu robić, Giełda pomysłów organizowana przez III Liceum Ogólnokształcące w Łomży jest idealną okazją, by w krótkim czasie zapoznać się z ofertą kształcenia wielu uczelni.